Witajcie. Dzisiaj kolejny filmik z cyklu Trening dla seniorów. Dzisiaj poćwiczymy sobie w pozycji leżenia na macie, na plecach. Jeśli mnie jeszcze nie znasz, ja się nazywam Edyta Grębska, jestem trenerem personalnym, instruktorem fitness, nauczycielem pilates. Specjalizuję się w leczeniu ruchem. Pod filmikiem w opisie znajdziesz namiary na mnie, to znaczy link do strony internetowej, do strony na Facebooku, gdzie możesz wszystkiego dowiedzieć się więcej. Jeśli podobają Ci się moje filmiki, korzystasz z materiałów i chcesz wesprzeć mój kanał, możesz mi postawić kawę, również link pod opisem. Tymczasem zapraszam na matę. Kładziemy się w pozycji leżącej na plecach, na macie. Leżenie tyłem, pozycja neutralna. Neutralna to znaczy, że Twój kręgosłup leży teraz neutralnie i w trakcie ruchów, będziemy na razie ruszać rękoma i tak dalej, w trakcie ruchów nie chcesz robić tu jakichś wygięć, nie chcesz wywijać tym kręgosłupem, nie ma być dziury pod plecami i tak dalej. Neutralnie leżymy, stopy są na szerokość kolan i bioder. Możesz sobie delikatnie zaktywować brzuch i zaczynamy. Ustaw sobie ręce wzdłuż ciała. Jedziemy. Za siebie ręce wdech i dół wydech. Pamiętaj o tym, gdy przenosisz ręce właśnie za siebie, żeby nie robić dziury pod dolnymi plecami. Wdech. Wydech. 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 Jeszcze raz. No i zabieramy się za robotę, ciut szybsze tempo. Pamiętaj o tym, że masz słuchać swojego ciała, rób tyle, ile możesz. Jeżeli moje tempo jest dla Ciebie za szybkie, zwolnij, po prostu zwolnij tempo. Przyspieszyłam, oddycham teraz swobodnie, czyli tak jak mi ciało podpowiada, dość szybki ruch rąk, natomiast nie wolno nam ruszyć tułowiem, nie wolno nam ruszyć kręgosłupem. Jedziemy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jedna ręka wędruje w dół, druga jest w górze i teraz naprzemiennie to samo. Hop i hop. I jedziemy. Specjalnie dość szybkie tempo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zatrzymaj. Wciskaj i górną, i dolną rękę w matę, w podłogę. Mocno, mocno, mocno. Jeszcze mocniej. Nie chcesz ruszać tułowiem, kręgosłupem.
Zmień stronę. Dalej wciskaj w matę w podłogę. I górną, i dolną rękę. Nie zapominaj o oddechu. I jeszcze raz jedziemy naprzemiennie góra, dół. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wciskam. Zmieniam, wciskam. Mocno, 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 mocno chcesz zrobić dziurę w podłodze. Zmieniam, wciskam. Zmieniam, wciskam. Ostatni raz. Ok, wyciągnij ręce pionowo do góry do sufitu. Barki są luźno w dół od uszu. I teraz zobacz. Wyciągam jedną rękę do sufitu, tak jakbym chciała dotknąć sufitu. Odrywa mi się bark, odrywa mi się łopatka. W tym samym momencie drugą łopatkę jakby wciskam w matę. Nie używam do tego łokci, czyli wydłużyłam jakby jedną rękę. Wracam, wbijam teraz tą łopatkę, a drugą wyciągam, odsuwam. Jest? I zmieniam. I zmieniam. Czyli jedna ręka wydłuża się, ciągnie się do sufitu, odrywasz bark, łopatkę i w tym samym momencie przeciwną rękę cofasz, wbijasz w matę. Pamiętaj o tym, żeby nie uginać łokci. Tak jakbym chciała naprzemiennie wydłużać i skracać ręce. I teraz troszeczkę przyspieszmy, żeby to wyszedł taki płynny ruch. Raz jedna, raz druga strona. Oczywiście chcesz duży zakres ruchu robić, czyli chcesz jak najwyżej pociągnąć tą ręką. Łopatka się odrywa, pięknie rozciągasz. No i znowu zwalniamy. Przytrzymaj jedną rękę wydłużoną, druga łopatka wbija się w podłogę. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Zmień. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Zmień. Ostatnia zmiana. Ok, starczy. Ręce uginamy w łokciach i tutaj tak, próbujemy złączyć łokcie. Otwieramy w stronę maty, chcemy położyć. Nieraz nie będzie chciało się dać położyć, wtedy zmierzamy do maty, jak się chce, to kładziemy. Złączam, otwieram, złączam, otwieram. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. I na jeden kładę na macie, na podłodze i wciskam mocno w podłogę. Wciskam nadgarstek, dłoń, łokieć i bark.
Mocno wciskaj i trzymaj. Rozluźnij. Jeszcze raz, wciskaj. Jeżeli się nie da dotknąć, no to po prostu próbujesz zmierzać do maty, a z czasem oczywiście będziesz wciskać. Rozluźnij. Jeszcze raz, wciskaj, wciskaj z całej siły. Z całej siły. Całe ręce wciskasz. Poczujecie górną część pleców, poczujecie spięcie między łopatkami, tam będzie właśnie chciało się odrywać. To jest dobra wiadomość. Puść, jeszcze raz. Wciskaj, wciskaj, wciskaj. Rozluźnij. Wróć rękoma do sufitu. Aktywuj brzuch, czyli lekko zbliż pępek do kręgosłupa. Zwykłe spinanie brzucha, czyli wznosy klatki. Zobaczcie. Góra i wracam w dół. Góra i dół. Zobaczcie. Głowa i szyja się nie rusza. One są cały czas w tym samym ustawieniu. Ja tutaj pracuję jakby. Napinam brzuch, nie? Skracam brzuch i wydłużam. Schodząc, wracając na podłogę, na matę, nie chcesz rozluźniać brzucha? Ja nawet, bo zobaczcie, głowy nie odkładam, żeby za bardzo nie ruszać głową, żeby w głowie się nie kręciło. Jeszcze 4. Jeszcze 3. Dawaj 2. Ostatni raz. Super, świetnie. Rozluźnij. Zostaw ręce w górze. I teraz stopy są na szerokość bioder, kolana też. Biodra to mam na myśli, mówiąc te kości tutaj biodrowe. Wychodzę biodrami, czyli pupą do góry, ręce lądują na macie. W górze przez chwilkę chcesz dopiąć mocno pośladki. Będziesz czuła pośladki, tył nóg i wracasz. Jest? Góra i dół. Jedziemy. 8. Wracam. 7. 6. Pomyśl sobie o tym, żeby wypchnąć jak najwyżej biodra do góry i zaktywować, dopiąć pośladki. 4, 3, 2, 1. Połączymy sobie te ćwiczenia. Zobaczcie. Ręce mam w górze. Wychodzę do góry, spinam brzuch, wracam. Wychodzę biodrami, wracam. Spinam brzuch, wracam, biodra, wracam. Wolne tempo robię, żeby w głowie się nie zakręciło. Poza tym, gdy robisz w wolnym tempie, masz lepszą precyzję ruchu, możesz się skupić na tych mięśniach, które trzeba, tak? Wychodząc biodrami do góry, skupiam się na pośladku. Wychodząc klatką do góry, skupiam się na dopięciu brzucha. Oddychaj, nie zapominaj o oddechu. 8, 7, 6, świetnie, 5, 4, 3, 2 i 1. Super. Rozluźnij. Odstaw biodra na matę. Wyprostuj nogi. I teraz leżymy sobie luźno, luźno, luźno. Napnij pośladki z całej siły. Tylko tyle i aż tyle. Rozluźnij. Jeszcze raz. Napnij z całej siły. Puść. Napnij, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Puść. Napnij. Mocniej, mocniej, mocniej. Poczujesz, ja wiem, że zawsze można mocniej, wiem po sobie. Się tak mocno skupimy. Świadomość ciała, świadomość ruchu jest najważniejsza. Ale trzymaj te pośladki. Jeżeli trzymasz pośladki, poczujesz piękne napięcie mięśni brzucha. Normalne, rozluźnij. Jeszcze raz napnij, trzymaj. Gdy napniemy pośladki, prostuje nam się pięknie miednica. Wszystko wraca do normy. Rozluźnij. Napnij. Poczujesz piękną pracę brzucha, ale możesz poczuć też dół pleców, jak fajnie się rozluźnia. Puść. I takim teraz szybkim tempem robimy. Napnij, puść. Napnij, puść. Tylko i wyłącznie poślady. Nogi zostaw w spokoju, niech sobie tam luźno leżą. Napnij, puść. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Super. Teraz napnij mocno pośladki, trzymaj. Napnij nogi mocno i trzymaj. Czyli całe poślady napięte, brzuch w gratisie sam się napiął. Mocno dopięte nogi, trzymaj tak mocno. Teraz jeszcze do tego wciskaj pięty w podłogę. Odsuwam ręce, żebyście widzieli. Wciskaj pięty w podłogę. Mam mocne poślady, mocne nogi, pięty w podłogę i próbuj, jeśli się da, oderwać pupę na centymetr. Nie musi być więcej, na centymetr. Trzymaj. Cały tył napięty. Jak się nie da, to oczywiście nie odrywasz. Rozluźnij. Jeszcze raz. Pupa, nogi, wbijam pięty, odrywam pupę na centymetr. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Nie daj się. Cały czas mocno napięte od pasa w dół. Całe ciało napięte od pasa w dół. Rozluźnij. Super. Wracamy nogami na matę. Aktywny brzuch, czyli z wydechem lekko zbliż bark do kręgosłupa. Jest i to chcemy utrzymać. Nie chcesz ruszać swoim kręgosłupem, nie chcesz ruszać jakby za bardzo brzuchem. Noga naprzemiennie. Góra, powrót, góra, powrót. Tutaj wszystko trzymamy. Twój kręgosłup w ogóle się nie rusza, czyli przy ruchu nogą ani się nie wbija w matę, ani nie robi się dziura. To zostaje cały czas neutralne. To tak się wydaje, to ćwiczenie bardzo banalne. Ono jest trudne pod kątem utrzymania tutaj stabilności tułowia. Czyli zabetonuj teraz cały swój tułów brzuchem, oczywiście siłą mięśni brzucha. Nic się nie wywija, czyli miednica się nie rusza i kręgosłup się nie rusza, tak?
No i oczywiście troszeczkę sobie utrudnimy, żeby nie było za łatwo. Biorę sobie nogę, zgięłam biodro, czy podniosłam nogę w ten sposób, prostuję, wracam, odkładam. Druga to samo. Wracam, odkładam. Na siebie wyprost, na siebie odstaw. Na siebie wyprost, na siebie odstaw. I jedziemy. 8, 7, 6. Pamiętaj o tym, co jest najważniejsze w tym ćwiczeniu, czyli na utrzymaniu neutralnego, nieruchomego kręgosłupa i miednicy, ok? To jest najważniejsze. Uczymy się stabilizować tułów, dzięki temu pracujemy mięśniami tułowia, głębokimi, zewnętrznymi. Ok? Wezmę sobie teraz jedną nogę i wszystko na jedną stronę, tylko do wyprostu, do zgięcia. Hop i hop. Celowo dość szybkie tempo. Twoim zadaniem jest dalej utrzymanie nieruchomego tułowia. Miednica się nie rusza, kręgosłup się nie rusza. Oddychaj. Jeszcze 8, 7, celowo szybkie tempo. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Druga to samo. Na siebie i wyprost. Prostujesz nogę nad matą, nad podłogą i wykonujesz to w dość szybkim tempie. Pamiętaj, że jak rusza Ci się miednica, rusza Ci się kręgosłup, musisz bardziej napiąć brzuch i zwolnij wtedy tempo, będzie prościej utrzymać Ci miednicę. Jak już dasz radę, z powrotem wracasz do szybkiego tempa. Super. Jeszcze 4, 3, 2 i 1. Ok. Wyprostuj obie nogi na macie, napnij pośladki, dodaj brzuch, dodaj nogi, przytrzymaj w tej pozycji chwilę, wyciągnij ręce do góry. Teraz znowu nie chcesz mieć dziury pod plecami, jest neutralnie, nie wyginasz kręgosłupa. Wciskam dłonie w podłogę, wciskam pięty w podłogę, a pupa napięta. Mocno, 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 mocno. Rozluźń. Ok. I robimy wdech. I wydech. Wdech. I wydech. Jeszcze raz. I wydech. Już kończymy, już kończymy. Tylko jeszcze na koniec. Zostań chwilę w tej pozycji. Cofnij mocno całą głowę, brodę, jednocześnie wydłużając tył szyi. Cofam brodę, wydłużam tył szyi. I teraz pomyśl sobie o tym, że rośniesz kręgosłupem, rośniesz całym tułowiem.
Tak jakbyś chciała odsunąć głowę, wydłużyć tutaj, zamiast zostać żyrafą. Odsuwaj teraz swoją głowę od ramion, a ramiona ciągnij w dół, odsuwając od uszu. Rośnij szyją, wydłużaj szyję, jednocześnie cofając brodę. Tu wyjdą trzy podbródki. Cofaj, a tył szyi wydłużaj i rośnij. Wydłużaj i rośnij. Bardzo fajne ćwiczenie na rozciąganie całego odcinka kręgosłupa. Nie tylko szyjnego, możesz poczuć rozciąganie wzdłuż całego kręgosłupa, tylko w tej pozycji pozostań chwilę dłużej.
Ok. Starczy na dziś. Dziękuję serdecznie za wspólny trening. Oglądajcie, subskrybujcie, podawajcie dalej. No i czekajcie na kolejne materiały. Pozdrawiam serdecznie.